Witam bardzo serdecznie na ostatniej już premierce stycznia. Mega Pensja ma dzisiaj swoją premierkę, wznowienie. Nie wiem już którą, zdrapka stara, często ją wznawiają i coraz gorzej ją wznawiają, bo dla mnie jest bardzo pechowa. Ja mam pięć sztuk, czyli pięćdziesiąt złotych inwestycja w odcinek. Zastanawiałam się, ile brać, a wzięłam pięć. <laughs> Zobaczymy, jak będzie. Tabela wygranych raczej bez zmian. Ładny mają teraz kolorek. Poprzednie były niebieskie, teraz takie ładne różowe. Mam pięć i to po kolei. Numerek dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Czyli tu muszę sobie to przestawić. Dobrze, zaczynam od dwudziestki. Tak mi pani podała. Więc tak musi być. Czy ja tu coś odzyskam? Tak za bardzo nie lubię tych zdrapek, tej mega pensji, bo ona mnie nigdy nie zachwyciła jakąś wielką wygraną. Może raz miałam w tych poprzednich edycjach pięćdziesiąt, nie wiem. A w tej poprzedniej to był maks dziesięć, chyba raz upolowane. dziewiętnaście, czterdzieści siedem, czterdzieści jeden, czterdzieści osiem i szesnaście. No to szukajmy. A ja mam trzydzieści trzy, czterdzieści cztery, cztery. Nawet fajnie się drapie. Świeżutka zdrapka, świeżutka warstwa. jeden, dwanaście, czterdzieści trzy, siedemnaście i siedem. A boczki muszą być. czterdzieści dziewięć, dwa, sześć, dwadzieścia jeden i dwadzieścia siedem. Ostatni rząd. Jest dziewiętnaście, jest dwudziestka wygrana. czterdzieści, napis, piętnaście i dwadzieścia dziewięć. Pod dziewiętnastką dziesięć złotych, ale nie będzie premiera na zero. Dobra. Dyszka jest. C C to chyba tak było, te kontrolne. dwadzieścia jeden numer, czyli numer obok. dziewięć, dwadzieścia osiem, dwanaście, czternaście i czterdzieści dwa. Oczywiście wszystkim dzisiaj życzę powodzenia. A zaczynam od napisu sześć, trzydzieści osiem, jedenaście i siedem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć, szesnaście, osiemnaście i trzydzieści pięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia dwa, siedemnaście, czterdzieści jeden i pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, czterdzieści sześć, trzynaście i osiem. Wcale bym się nie zdziwiła, jakby ta dyszka była dzisiaj jedyną wygraną, bo takie te zdrapki są. Ale jeszcze trzy przede mną. Numer dwadzieścia dwa i potrzebuję osiem, siedem, trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć i czterdzieści siedem. A ja mam szesnaście, trzydzieści jeden, dziewięć, siedemnaście i dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, czterdzieści osiem i czterdzieści cztery nie ma, trzeci rząd czterdzieści pięć, trzydzieści dwa, pięć, napis i trzydzieści pięć. I czy ostatni rząd zaskoczy jak w tej poprzedniej? Znaczy jak w tej pierwszej. Tak zaskoczył bokiem. sześć, czterdzieści jeden, jeden, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dziewięć. P S. Dobra, tu już kosz przygotowany, to od razu lądują w koszu. Kolejna numer dwadzieścia trzy. I szukam trzydzieści cztery, czterdzieści, trzynaście, czterdzieści dwa i trzydzieści pięć. Takich mi potrzeba. A oni mi dali dwa. trzydzieści dwa, osiem, czterdzieści dwa jest wygrana i siedem. Siódemki nie mam. Drugi rząd czternaście, czterdzieści osiem, czterdzieści druga wygrana, napis i dwadzieścia siedem, no szok, czterdzieści sześć, dwanaście, sześć, dwadzieścia cztery i czterdzieści jeden, ostatni rząd trzydzieści sześć, jedenaście, czterdzieści trzy, trzydzieści trzy i czterdzieści cztery, czyli są dwie wygrane. Pod czterdzieści dwa dziesięć i pod czterdziestką dziesięć, czyli tu jest dwadzieścia i kontrolne G. Dobra, to już trzydzieści z pięćdziesięciu mam. Większa część się zwróciła. I jeszcze numer dwadzieścia cztery. Tutaj już wątpię, bo było wygrana w dwadzieścia trzy. Ale trzeba wierzyć do końca. trzynaście, czterdzieści siedem, czterdzieści jeden, dziewięć i dziewiętnaście. Trzeba mieć nadzieję. Ja mam trzynaście, patrzcie. <laughs> Czyli w zdrapce obok też dali wygraną. trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa. Jeszcze mi się trochę odsłoniło, co tam jest, ale nie odsłaniam. Drugi rząd czterdzieści pięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, siedemnaście, osiemnaście, napis czterdzieści osiem, trzydzieści cztery, czternaście i trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści i czterdzieści dziewięć pod trzynastką dziesięć złotych i kontrolne C. Także ogólnie wyszło moim zdaniem bardzo dobrze, czyli ta edycja różowa zostanie w mojej głowie zapamiętana jako szczęśliwa, bo na pięć zdrapek wygrały trzy i na wkład pięćdziesiąt złotych ja odzyskałam czterdzieści. Także bardzo dobrze, dwa zwroty i dwadzieścia złotych w numerze dwadzieścia trzy, czyli tylko dziesięć złotych na minusie. Super, ja jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że u Was premierki wyjdą również bardzo dobrze. Życzę wszystkim szczęścia i wysokich wygranych. I widzimy się na odcinku jutro. Do usłyszenia, do zobaczenia. Miłego dnia. Pa, pa!